Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy grali w y, Arsenala z cheaterami ogólnie. Także no, zaczynajmy. Y, ogólnie to znalazłem jakiś super spocony serwer, który... Bro. Czyli co ja zrobiłem? O, to zrobiłem. Ogólnie to widzowie znalazłem jakiś mega spocony serwer, kuźwa, z cheaterami jakimiś. Więc no, będę na nim grał właśnie. Kurwa no! Niech przestanie... Ja pierdolę! Spoceniec! Skoro się nie da grać? No co za bot! Ja pierdzielę! Dziewięć? Dwadzieścia dwa? Bro. Stary... Ja nie wiem, co ja mam robić w tej grze. To na strzała chyba w głowę idzie. Bro! Okej. Okay. To się skończył mój prime. Bro, ja nie mam typa. Jak mam takich spoceńców. Co jest? Bro! Bro! A dlatego wolałem się w to nie pakować. Bro! No bro! No k***a, zasłonił mi ch... Bracie! Strzelam w powietrze, nie?
Czterech na jednego. Dead upon shot registering, jak widać. Yy, bardzo dobrze działa. Nie! Nie, nie, nie! Germane Coil! Okej? Okej, ja się teraz ruszam, zgaduję? Okej, mam Prima, widzowie? Psz, mam Prima, stary! Co jest? No już mi się mój Prime skończył, ale miałem Prima przez chwilę. Bro. Virmane Coil powinien... Bro. Bro, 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 bro. Człowieku, no. Za Kevin je... trzy, siedemdziesiąt cztery, pozdrawiam. Headshota jeszcze mało. No. Bro, osiemnaście! Bracie. Bracie! No bro! Ja nożem będę biegał. A bo to jest G osiemnaście, myślałem, że to jest to ten. dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden jest lepszy, mam to w dupie. Przynajmniej to bije, a nie takie gówno, człowieku. Już się mój prime skończył, nie? W jednej gierce. No bro! Dobra.
Także no. Eee, no. Tyle było z naszego filmiku, widzowie.